W związku z tym też, że no, bywam nieraz hałaśliwy przez ten cały hip-hop, to tu z okna z jednej strony mam widok na las, z drugiej strony na cmentarz, więc śmiało mogę hałasować. I w związku z tym też, że nie jestem jakoś super poukładany, no więc też sobie pomyślałem, że no będę pasował do takiego lekkiego zamieszania.
Czasy są serio lekko zwariowane. Jedynym lekarstwem jest to spotkanie. W ciszy na rozmowie, co robić, by żyć. Prosimy cię, powiedz, w dzisiejszych czasach potrzebny ten balsam człowieku wietrze. To co najpiękniejsze to dusza, wnętrze,
Pochodzę z zupełnie innego świata i nigdy nawet nie byłem ministrantem, no więc po ludzku to było trudne, żeby się poddać takiej formacji i dać uformować na księdza. O kurde, tam później jest tak stromo i taki lód, pierniczę to. Jeżeli tu jest problem, to później będzie dramat. To dawaj, bo nie mam spodni snowboardowych i mi zaraz dupsko przemoknie. Odmówimy sobie modlitwę Anioł Pański? No to dobra, ale to filmy, ale się módl, dobra? No i teraz jak jest odsłonięta Matka Boża, no to inaczej. No więc ja już to w hip-hopie tego szukałem. W ogóle ta subkultura wiąże się z wolnością, ale taka prawdziwa wolność to właśnie jest przy Panu Bogu. Tak na serio, ja to odkryłem już dawno temu. No, dobra.
Mówię zambony, tłumaczę ziomkom wiara. Bóg, pokój, dobro, zawsze wciąż na okrągło wiara. Bóg, pokój, dobro. Mówię zambony, tłumaczę ziomkom wiara. Bóg, pokój, dobro, zawsze wciąż na okrągło wiara. Bóg, pokój, dobro.
Bo żeby dzisiaj zostać księdzem, musi być trochę szaleństwa. Szaleństwa.